Cześć! Dzisiaj pod lupę bierzemy najnowszy raport finansowy od Text S A. Zobaczymy, co tak naprawdę te wszystkie liczby mówią o przyszłości spółki i, co najważniejsze, o przyszłości jej akcjonariuszy. No dobrze, to do rzeczy. Przejdźmy od razu do kluczowych danych. Co one tak naprawdę mówią o kondycji firmy i jakie sygnały wysyłają do posiadaczy akcji?
Okej, na początek szybki rzut oka na ogólną sytuację. Zobaczmy, jak wyglądają te najważniejsze wskaźniki finansowe za pierwsze półrocze roku obrotowego dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego.
A więc tak, przychody za te sześć miesięcy wyniosły sto sześćdziesiąt siedem i sześć dziesiątych miliona złotych. No i od razu widać, że to jednak mniej niż w tym samym okresie w zeszłym roku.
A jeśli chodzi o zysk netto, no to tutaj spadek jest jeszcze wyraźniejszy. Mówimy o kwocie pięćdziesięciu dziewięciu i siedmiu dziesiątych miliona złotych.
No i oczywiście taki spadek zysku musiał się odbić na jednym z najważniejszych wskaźników dla inwestorów, czyli na zysku na akcję, w skrócie E P S. To po prostu pokazuje, ile zysku netto przypada na każdą jedną akcję. I jak widać, mamy tutaj spadek z trzech złotych trzydziestu pięciu groszy do dwóch złotych i trzydziestu dwóch groszy. To jest różnica, którą na pewno czuć.
No dobrze, ale co właściwie kryje się za tymi liczbami? Wejdźmy w to trochę głębiej i zobaczmy, o co tu chodzi.
I ten wykres świetnie to obrazuje, prawda? Wystarczy spojrzeć na te dwa słupki. Ten po lewej, zeszłoroczny, jest wyraźnie wyższy niż ten po prawej. Spadku nawet nie trzeba szukać. On po prostu rzuca się w oczy.
Okej, a skąd dokładnie biorą się te pieniądze? Ten wykres pokazuje to czarno na białym. Bez dwóch zdań, głównym motorem napędowym jest LiveChat, to jest ponad sto czterdzieści milionów złotych. Ale spójrzmy też na chatbota i helpdesk. Może nie są to takie gigantyczne kwoty, ale fajnie pokazują, że firma ma też inne nogi, na których może stać.
I teraz uwaga, bo to jest naprawdę ciekawe. Skoro wyniki spadają, to od razu nasuwa się pytanie, dlaczego klienci odchodzą. I co ciekawe, raport mówi, że to wcale nie chodzi o cenę czy o to, że konkurencja jest lepsza. Główny powód to problemy biznesowe u samych klientów. To zmienia postać rzeczy.
No dobrze, ale mimo tych słabszych wyników jest coś, co od lat przyciąga inwestorów do Text S A jak magnes. I teraz przechodzimy do tematu, który, nie da się ukryć, zawsze elektryzuje giełdę, czyli dywidendy. Zobaczmy, jak spółka podchodzi do dzielenia się zyskiem.
I tutaj nie ma żadnego owijania w bawełnę. Polityka dywidendowa jest bardzo jasna i proinwestorska. Ten cytat z oficjalnego dokumentu mówi wszystko. Celem jest wypłata jak największej części zysku. Kropka. Chyba że pojawi się jakaś super okazja inwestycyjna.
I to nie jest tylko teoria, o nie! Spójrzmy na tę liczbę. W zeszłym roku obrotowym spółka przelała na konta akcjonariuszy prawie sto pięćdziesiąt pięć milionów złotych. To jest naprawdę potężna gotówka i najlepszy dowód na to, że firma traktuje swoje obietnice poważnie.
I właśnie to podejście, to regularne dzielenie się zyskiem sprawia, że dywidenda jest jednym z absolutnie kluczowych argumentów za inwestowaniem w Text S A. Dla wielu to jest wręcz argument numer jeden. No dobrze, to jaki jest plan na odwrócenie tego trendu spadkowego? Wygląda na to, że odpowiedź ma dwa słowa: sztuczna inteligencja.
I tutaj firma sama przyznaje, że A I to taki miecz obosieczny. Z jednej strony ogromne ryzyko, bo jak się nie dostosujesz, to konkurencja cię zmiecie z planszy. Ale z drugiej strony to jest gigantyczna szansa na stworzenie czegoś nowego i na napędzenie wzrostu.
Dlatego oficjalna strategia jest jasna. Pełna ofensywa i integracja A I we wszystkich kluczowych produktach. Chodzi o to, żeby dać klientom więcej wartości i, co za tym idzie, pchnąć wyniki w górę. Okej, zbierzmy to wszystko do kupy. Co z tego wszystkiego wynika dla osoby, która ma lub zastanawia się nad kupnem akcji? Dobrze, to po kolei. Mamy spadek kluczowych wskaźników, przychodów i zysku. To jest fakt. Jednocześnie spółka trzyma się swojej żelaznej i bardzo hojnej polityki dywidendowej. To też fakt. Cała nadzieja na przyszły wzrost opiera się na strategii związanej ze sztuczną inteligencją. I na koniec, bardzo, ale to bardzo ważna rzecz. Ponad dziewięćdziesiąt pięć procent przychodów jest w dolarach. To oznacza, że kurs dolara ma ogromny wpływ na to, jak ostatecznie wyglądają wyniki w złotówkach.
I to wszystko zostawia nas z jednym kluczowym pytaniem, nad którym każdy musi się zastanowić.
A żeby nie przegapić kolejnych tego typu analiz, warto zostawić lajka i subskrypcję. No i oczywiście kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Dzięki i do usłyszenia.